W sobotę 21 kwietnia o godzinie 18 na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej TSPodbeskidzie rozegra kolejne spotkanie tmobile Ekstraklasy. Tym razem przeciwnikiem bielskiej drużyny będzie Wisła Kraków. Górale do meczu z krakowianami przygotowują się na boiskach Komorowic. Trener Podbeskidzia Robert Kasperczyk sobotnie spotkanie traktuje prestiżowo.
No mecz bardzo prestiżowy, bo gdziekolwiek Wisła znajduje się w tabeli w danym momencie, mecze z Wisłą wywołują podwójną dozę takiego prestiżu i tak będzie tym razem. Klub Wisła Kraków jest specyficznym klubem, bo tam trzeba wygrywać każdy mecz, sparingowy, pucharowy, towarzyski, a przede wszystkim mistrzowski. No i jestem przekonany, że z takim nastawieniem wyjdą zawodnicy Wisły, żeby w Bielsku-Białej odnieść zwycięstwo, na co my oczywiście nie będziemy chcieli pozwolić.
Po ubiegłotygodniowym remisie uzyskanym na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej z wiceliderem tabeli Śląskiem Wrocław, nastroje wśród górali są bardzo dobre, o czym przekonuje kapitan Marek Sokołowski.
Bojowo jesteśmy nastawieni po meczu ze Śląskiem. Uwierzyliśmy w to, że z tymi rzeczywiście drużynami z czołówki gra nam się fajnie i będzie fajny mecz.
O zdanie na temat najbliższego spotkania zapytaliśmy także Darka Łatkę, pomocnik Podbeskidzia, wychowanek Wawelu Kraków. W Ekstraklasie debiutował w barwach Wisły Kraków w meczu przeciwko Dyskoboli Grodzisk Wielkopolski. Było to w maju 1998 roku, czyli jak mówi sam zawodnik.
To było dawno temu, także jest sentyment na pewno, kibicowałem temu klubowi zawsze. Pochodzę z Krakowa, chodziłem na te mecze, no ale mówię, no teraz Wisła będzie przeciwnikiem naszym. Niedaleko jest w tabeli, także będziemy starali się ich przegonić.
Także kapitan Górali Marek Sokołowski debiutował w Ekstraklasie w meczu z Wisłą, tyle że jako zawodnik KSZO Ostrowiec Świętokrzyski.
Pierwszy mój mecz to był w Ostrowcu Świętokrzyskim przeciwko Wiśle. I wiadomo, no Wisła wtedy to był mistrz Polski, no fajnie się debiutuje z takim klubem. No wtedy przegraliśmy 1-0, ale wydaje mi się, że teraz u siebie no musimy wygrać i tak zrobimy.
Sobotni przeciwnik jest więc dobrze znany góralom, ale czy dobrze rozpoznany?
Wisła teraz jest innym zespołem, jest to raczej międzynarodowy zlepek zawodników, także całkiem inaczej niż kiedyś było i raczej bym sobie życzył, żeby wrócili do tych korzeni, gdzie tam więcej wychowanków grało niż teraz były gwiazdy jakiejś europejskiej piłki, które jakby nie sprawdzają się.
Na szczęście trener Kasperczyk ma do dyspozycji wszystkich zawodników, ale i trudny wybór.
W tej chwili mam pełną kadrę do dyspozycji. Znowu przede mną właśnie najmniej miły moment w tygodniu, wyznaczenie tej osiemnastki, która będzie brana pod uwagę na mecz z Wisłą. Proszę mi wierzyć, przez ostatnie kilka dni dyspozycja tych chłopaków jest fantastyczna. Każdy będzie chciał zagrać z Wisłą, każdy będzie się chciał pokazać. Mecz przy sztucznym oświetleniu, godzina 18, także nic, tylko grać, grać dobrze i wygrać z Wisłą.